Czy warto w ogóle przyjść na dni otwarte?
Wirtualne dni otwarte. Pierwszy z tych dni to jest forma dwudniowa, czyli dwie soboty pod rząd. Pierwszą już mieliśmy przyjemność gościć, przedstawić ofertę wszystkim zainteresowanym 17 kwietnia. W najbliższą sobotę, 24, zapraszamy na kolejne spotkanie ze studentami, z kierownikami kierunków.
Ci na dniach otwartych w ostatnią sobotę pytali mnie o wiele rzeczy. Pytali mnie o to, jacy są wykładowcy, czy są ostrzy, czy można się z nimi dogadać. Pytali mnie także o to, jak tak naprawdę zaczął się kierunek, od jakich wykładów, od jakich tematów, z jaką bazą między innymi ja, czy moi, powiedzmy, znajomi przyszliśmy na te studia.
Generalnie spotkanie jest na Webexie. Jest ono przygotowane w formule, że najpierw jest przedstawienie. Tutaj różne są scenariusze przedstawiania kierunków, mniej więcej co godzinę w dwóch równoległych grupach, także można być i tutaj, i tutaj. I istnieje formuła zadawania pytań. Można je zadawać na czacie, ale i na nie się odpowiada w przestrzeni po prezentacji, ale też można być bezpośrednio i zadać pytanie samemu, ustnie, czyli być na wizji i zadać pytanie osobie, która prezentuje dany kierunek.
Bardzo się cieszę, że mogę coś powiedzieć innym o uczelni.
Usłyszenie opinii od żywej osoby, z którą można faktycznie porozmawiać, jest zawsze pewnym lepszym źródłem informacji niż po prostu suche fakty przedstawione na stronie internetowej.
Zachęciłabym wszystkich do przyjścia na Dzień Otwarty w sobotę. Dlaczego? Dlatego, że to jest dodatkowa możliwość na poznanie nowych kierunków, poznanie wykładowców oraz też poznanie studentów, bo też studenci będą tacy fajni jak my.
Można się dowiedzieć odnośnie kierunków, na które by się chciało iść, ale także, co myślę bardzo pozytywnie może wpłynąć na tak ważny wybór dla młodego człowieka, czyli poznanie po prostu ludzi, którzy już pewne początki na tym etapie życia mają za sobą, czyli studentów, którzy już są na tych kierunkach.
Przyjdźcie, zobaczcie koniecznie, bo Dni Otwarte to jest coś super dla uczelni i uczelnia się bardzo przykłada do tego, żeby Wam pokazać, jak to jest i co możecie zyskać na studiowaniu razem z nami.
Proszę Państwa, bogata oferta. Zapraszamy na Uniwersytet Papieski Jana Pawła II w najbliższą sobotę, 24 kwietnia.